Ogień uczynił nas ludźmi. To ogień sprawił, że człowiek stał się najmądrzejszym gatunkiem na ziemi, a przynajmniej jedynym, który postanowił smażyć wszystko, co się rusza. Dawniej żuliśmy surowe mięso i rośliny godzinami. Trudne do strawienia, trudne do rozłożenia. Żuliśmy cały dzień, a z tego wszystkiego zaledwie dwie kalorie. Ale potem pojawił się święty ogień, ciepło, które rozbijało włókna i białka. Ta sama żywność, ale chrupiąca. Więcej energii, mniej wysiłku. Nasze ciała się zmieniły. Wielkie szczęki stały się mniejsze. Długie jelita, krótsze. Uwolniona energia trafiła do mózgu. W miarę jak mózg rósł, stawaliśmy się coraz bardziej bezradni, leżąc latami, nic nie robiąc. Tak narodziła się pamięć, potem język i w końcu rosyjski przekleństwa, które pozwoliły nam przekazywać wiedzę. W ten sposób dotarliśmy do rolnictwa, handlu, a ostatecznie do cywilizacji, która do dziś smaży jedzenie, tylko teraz w mikrofalówce.